Piłkarze GTV Stadionu Śląskiego z rocznika 2004 wygrali derby o fotel lidera z UKS-em Ruchem Chorzów, by następnie doznać dwóch porażek i spaść z pierwszego miejsca w lidze. Podopieczni trenera Piotra Bryka szybko wzięli się w garść i wrócili na zwycięską ścieżkę. Wygrali z Górnikiem w Mysłowicach, a w niedzielę podejmowali na swoim boisku rówieśników z Siemianowiczanki Siemianowice Śląskie. Pierwsi na bramkę strzelali w tym spotkaniu zawodnicy Siemianowiczanki, ale później całkowitą kontrolę nad spotkaniem przejęli gospodarze. Już w czwartej minucie spotkania Wiktor Kułaga podał do Borysa Wasylewicza, który dał prowadzenie swojej drużynie. 2 minuty później Kułaga podawał do Grzegorza Wojta, ten przeniósł jednak piłkę nad poprzeczką. W 12 minucie było już 2-0. Podawał Wiktor Kułaga, a przepięknego gola zapisał na swoim koncie Kevin Michlik. Goście chcieli odpowiadać, ale to drużyna Piotra Bryka była zdecydowanie aktywniejsza. W 14 minucie strzelał Filip Duda, a bramkarz rywala sparował to uderzenie na poprzeczkę. Po chwili uderzał Michlik, ale i tym razem szczęśliwie interweniował golkiper z Siemianowic. W 19 minucie indywidualną akcją popisał się Bartosz Drzyzga, tyle że po jego zagraniu piłka wylądowała tylko na bocznej siatce bramki Siemianowiczanki. Na minuty przed przerwą okazję na gola kontaktowego mieli goście, ale świetną interwencją popisał się w tej sytuacji Piotr Miarka. Mimo prowadzenia trener Bryk nie był w pełni zadowolony z gry swoich podopiecznych w pierwszej odsłonie.
Chłopaki, zobaczcie. Wiecie, jaki jest problem?
Ale ty wiem, że jak mamy jeden na jednego.
Że wy jesteście inni na treningu, a inni jesteście na meczu.
No wiem, bo się to zakładam.
Że na treningu macie więcej luzu, potraficie zrobić jakiś zwód, kiwnąć kogoś, fajnie zagrać po ziemi. A tu przychodzi mecz i niektórzy pod prąd podpięci. 220 V i nerwowo mecz. Chłopaki, to jest tylko i wyłącznie... Potraktujcie, niech sobie każdy wbije do głowy, że to traktujemy jak trening. Nie, może ja w terminarz nie będę wpisywał, że to jest mecz, tylko że trening.
Trening.
Trening z kimś, dobrze, dobrze nazwane. Nie jest celem tutaj znowu wygrać 13, bo to nie jest cel wygrać tutaj 13. Celem jest, żebyście fajnie pograli piłką. I tylko o to was proszę, żebyście fajne akcje tworzyli. Jedna znowu tam akcja, co panowie, to chcemy grać. Podanie od tyłu, chyba Piotrek do Szymona, Szymon do Marka, Marek do Bartka i Bartek miał tyle miejsca, żeby jechać 1 na 1 i o to chodzi. Tylko że trzeba jeszcze kiwnąć i Bartek wtedy to zrobił.
Po zmianie stron drużyna GTV Stadionu szybko wzięła sobie do serca słowa trenera i choć to znowu goście oddali pierwsze uderzenie, to po chwili ładną akcję całej drużyny wykończył Filip Duda, wykorzystując kolejną asystę Kułagi. Było 3-0.
W 35. minucie Kułaga sam strzelał na bramkę przeciwnika. Tym razem bramkarz Siemianowic nie miał kłopotów ze złapaniem piłki. Po chwili dwa razy na bramkę GTV Stadionu strzelali piłkarze trenera Bryka, ale za każdym razem piłka przelatywała obok słupka. Chorzowianie byli zdecydowanie skuteczniejsi. W 44. minucie Wiktor Kułaga zapisał na koncie asystę numer 4, a efektownym golem zaimponował Szymon Jarosz. Gospodarze nie zwalniali tempa, po jeszcze jednym niecelnym strzale rywali uderzał Drzyzga, myląc się nieznacznie. W 50. minucie chorzowianie zdobyli piątą bramkę. Świetne podanie zanotował Szymon Mrozik, a sytuację sam na sam z bramkarzem z zimną krwią wykorzystał Kacper Kuzia. 2 minuty później z lewej strony boiska dobrze poradził sobie Szymon Świętek, po którego dośrodkowaniu z pierwszej piłki uderzał Drzyzga. Na 5 minut przed końcem rezultat na 6-0 dla GTV Stadionu Śląskiego ustalił Jakub Dyguda. Chorzowianin wykończył kolejny sprawny atak całego zespołu, wykorzystując podanie Kacpra Kuzi. GTV Stadion Śląski wysoko pokonał Siemianowiczankę Siemianowice Śląskie i wydaje się, że gra podopiecznych trenera Piotra Bryka wraca na właściwe tory. Oby tak dalej.
Lepiej zagraliśmy piłką, no i więcej podań wymieniliśmy i strzeliliśmy więcej goli.
Cieszę się, że może jakieś w końcu dobre, trafne uwagi w przerwie chłopakom coś podpowiedziałem, no bo faktycznie w tej drugiej połowie wyszli spokojniejsi na ten mecz. A dziwne, bo nie wiem, czego się bali na początku, bo w pierwszym meczu rywal zdecydowanie zdominowali, bo to już zaczęliśmy rundę taką rewanżową. W pierwszym meczu wygraliśmy 13-0, a tutaj ta pierwsza połowa była strasznie taka nerwowa. Chłopcy się bali podejmować jakieś odważne decyzje. No mówię, była duża różnica między tym, co ja widzę na treningach, a tym, co widziałem dzisiaj na meczu. A w drugiej połowie już się to unormowało i szkoda, że tak to nie wyglądało od początku, bo wynik mógł być znowu bardziej okazały, ale na szczęście nie wynik tu jest ważny, tylko niech oni mnie radują w każdym meczu taką grą jak ta w drugiej połowie, no i takimi bramkami, bo też trzeba sobie śmiało powiedzieć, że dzisiaj bramki palca lizać, czy to Kevin Michlik, czy Szymon Jarosz odbijali piłki od spojenia praktycznie, także myślę, że rodzice mieli na co popatrzeć.
Jakby tak wyszliśmy za bardzo zdenerwowani albo tak za bardzo, że myśleliśmy, że chcemy wygrać ten mecz i że go na pewno wygramy.
Już w poprzednim meczu z tym Górnikiem Wesoła wyglądało to trochę lepiej, chłopaki wygrali, ale to właśnie ja tutaj ich bardzo uczulam, że tutaj nie ma co patrzeć na wynik, że niech oni się tutaj bawią, niech oni tutaj czy zajmą pierwsze miejsce, czy drugie, czy trzecie, to mi to jest naprawdę wszystko jedno, ważne, żeby widzieć jakiś postęp, tak? A Wydawało się tutaj na początku, ruszyliśmy z kopyta, wszyscy byli zadowoleni, bo postęp był widoczny. Potem dwie delikatne wpadki, no i trzeba wrócić na te właściwe tory, bo na treningach chłopcy wyglądają super. No, trafiła mi się bardzo fajna grupa, widać było wykonaną dobrą robotę poprzedniego trenera i jakoś bardzo dużo nie musiałem zmieniać, bo chłopcy są bardzo zmotywowani do działania, są świadomi, wiedzą, że jak chcą grać w piłkę, to muszą ciężko trenować. No i na treningach to wygląda super, no mówię, dzisiaj ta pierwsza połowa delikatnie do zmiany, a tak to poza tym to jestem z nich bardzo zadowolony.
Uważam, że powinniśmy wyjść z tej ligi, a które miejsce zajmiemy, to jeszcze nie wiem.
Tak się bawi i wygrywa Stadion Śląski! Tak się bawi i wygrywa Stadion Śląski! Tak się bawi i wygrywa Stadion Śląski! Tak się bawi i wygrywa. Puśćcie mnie! Dziękujemy! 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 Dziękujemy!